Hej, witam was bardzo serdecznie już chyba w 13 odcinku Zagrajmy w MovieStarPlanet. Jeżeli się pomyliłam bardzo, to bardzo was przepraszam, ponieważ nie jestem pewna, czy to jest 13, czy 14, czy 12. Więc tak, dzisiaj jest luźniejszy odcinek, ponieważ dzisiaj jest poniedziałek, jutro rozpoczęcie roku szkolnego. Nie wiem, kiedy ten film się pojawi, może jakoś pod koniec tego tygodnia, ponieważ mam dla was parę informacji. Jak wiecie, zaczyna się szkoła, więc odcinki raczej nie będą dwa razy w tygodniu, tylko może raz na 2 tygodnie albo raz na 3 tygodnie. I teraz naprawdę nie piszcie do mnie albo coś, że no już się nie chce nagrywać. Nie, mi się chce nagrywać, tylko że naprawdę szkoła, nauki i tak dalej, no trzeba mi się zająć jednak. Pewnie tak większość z was też już nie będzie siedziała tyle samo na Msp, co siedziała. Tym też będę. Tak to praktycznie całymi dniami niby siedziałam. Tak to właśnie praktycznie całymi dniami siedziałam. Nie, do tego mi jednak pasuje na palec czerwony. Tak to praktycznie całymi dniami siedziałam na Msp. Teraz się zmieni, bo ja będę wracała ze szkoły o 16 zwykle. Wiadomo, jakiś obiad, że to zjem, potem lekcję zrobić, pouczyć się. No więc ja pewnie będę miała czas wolny dopiero około 19-20. Więc wtedy będę chodziła na godzinę, dwie na MSP. Naprawdę. I przez te 2 godziny postaram się nagrać odcinek, ale czasami będę miała więcej czasu, więc wtedy nagram. Pozdrawiam Christy przez 2 y. Jak widzicie, tak, koniec informacji. Więc jak widzicie, znowu mam, poprzyjmowałam już parę osób, nawet więcej, bo na ostatnim miałam chyba 330, teraz już mam 341. I pewnie się zapytacie, co dzisiaj porobimy? A więc dzisiaj kupimy animację, ponieważ z Pulse, ponieważ te, co mam obecnie, powoli się znudziły i chcę jakąś nową animację, której nie mam.
I dziękuję każdej osobie, która obejrzała mój najnowszy film, czyli Zwariowaną Rodzinę, część 8. To już jest tak, ostatni odcinek i mam już plan na kolejny film. Jeden dzień, a który już nawet szukam, brakuje mi tylko jednej pielęgniarki. Więc kto ma strój pielęgniarki i takie podobne do tego animacji, niech do mnie pisze na priv. I jak ma, to zapraszam mnie do znajomych i tak dalej. Chyba że już masz mnie znajomych. Więc pozdrawiam Angelinka 1, 2, 3, 4, 5, czyli moją ulubienicę prezentową. No to szukamy animacji. Tanie. Przepraszam, że nic nie mówię, takie chwilowe coś, ale zdawałoby mi się, że ktoś idzie, a ja nie wiem, co przy tym nagrywa, że jakieś głosy w tle, tak dalej. I przepraszam, ale musiałam sobie popić. A, znowu musiałam sobie popić, przepraszam. No tak, poszukuję właśnie jakiejś, której nie mam, a jest ciekawa. Najlepiej z Puls. Jak nie, to może jakieś miłość i emocje, albo podstawowe, coś w tym stylu. No naprawdę są jakieś ciekawe animacje, bo naprawdę chciałabym jakieś nowe kupić, bo stare mam już pełno, dawno nie kupowałam żadnych animacji. I tak, to ma być dość krótki odcinek, ale nie wiem, czy taki mi wyjdzie. No bo wiadomo, maksimum 15 minut i nie wiem, czy zdążę przez te 15 minut coś znaleźć. Jeżeli nie, to po prostu zrobię przerwę i do was wrócę, jak znajdę jakąś interesującą animację. Wiecie co? Chyba tak zrobię, że po prostu jak znajdę ciekawą animację, to do was wrócę. Bo to chyba naprawdę może trwać nieskończoność. <laughs> Dziękuję bardzo za taką fajną reklamę.
No więc tak, jeżeli będzie 9 minut i nie znajdę żadnej ciekawej animacji, to robię przerwę i wracam do Was, jak znajdę. Bo naprawdę ja nie chcę, żeby przez 15 minut tylko patrzyliście, jakie ja animacje patrzę, żadnej nie kupiłam. To może nie. Ech, to nie zdecydowanie. Wiecie co, ja naprawdę wrócę do was, jak znajdę jakąś ciekawą animację, więc po tej stronie. O, kupimy to. Wygląda ciekawie, więc wracam do was, jak znajdę jakąś ciekawą animację. Tak, wróciłam i znalazłam już ciekawą animację. Taką. Jest bardzo ładna. Właśnie chciałam ją znaleźć, głównie ją. I przepraszam, jeżeli jakoś dziwnie mówię, ale mam cukierka w buzi. Więc kupujemy, bo ja ją akurat chciałam i w końcu się jej doczekałam. A tam też kupimy. I myślę, że stąd już na tyle, więc teraz będziemy podstawowe. Tak, to była kolejna przerwa, przepraszam, ale tym razem mnie wołali. No więc nie podstawowe, a zostawię nagrywanie, patrzcie, co tam się robi. Więc tutaj nie dałem żadnej ciekawej, więc chodźcie w miłość i emocje. Może tutaj będzie jakaś ciekawa animacja. Mam nadzieję, że z głosem jest wszystko ok, bo ja mówię tak głośno, oczywiście przy zamkniętym oknie, ale wy już to pewnie wiecie. Nie wiem, czy znajdę coś tutaj ciekawego, jeżeli nie, to coś się to na tym zakończy.
Tak, mówię przez mikrofon, bardzo blisko mikrofonu. Mam nadzieję, że mnie bardzo dobrze słychać. Tak, to jest super, co że muszę mieć. I dobra, myślę, że tyle starczy, ponieważ miałam 36, a mam już 34, więc dałam już 2000. I tak, chcę pokazać przy okazji, samo zobaczcie, ile mam wyświetleń na filmie. Więc naprawdę proszę, oglądajcie tą Zwariowaną rodzinę, część 8. 14 wyświetleń, tyle było przecież. Dziwne. Chyba że inna część dostała wyświetlenia. Chyba ta dostała wyświetlenia. No nic. Więc jak ja się już dzisiaj przebierałam, jedynie co mogę, to mogę zmienić animację. Podstawowej nic nie kupiłam. W pozach kupiłam chyba tak 3 nowe pozy. I chyba tą zostawię. Więc zapisz. I tak obecnie wygląda mój profil. Więc tak, ja jestem zadowolona. A to wszystkim miała opis. Dobra. No więc myślę, że chyba nie będę już przedłużać. Dziękuję jeszcze raz bardzo Ci. Więc ja już nie będę naprawdę przedłużać, więc szybko jeszcze zmienię opis, no i się z Wami będę żegnała. No więc tak się z Wami już żegnam. Trzymajcie się i pa!